Szybkie strzały z Justyną Steczkowską. Bum!
Sama, Gaja czy Witch Tarohoro?
W tym roku Gaja.
Eurowizja dzisiaj czy 30 lat temu?
Jedno i drugie ma swoją wartość.
Espresso czy espresso macchiato?
Espresso i espresso macchiato, jedno i drugie dobre. Bardzo lubię.
Taco Hemingway śpiewa pić, jeść, spać jak Tamagotchi. Co w rytmie dnia jest dla Pani najważniejsze?
No, pić wodę, jeść i spać. A tudzież różne inne przyjemności cielesne.
Trzech artystów, których twórczość słucha i poleca Justyna Steczkowska.
Ja głównie słucham muzyki filmowej, bo po prostu kocham ten klimat.
Okej.
Melody Gardot ma tak cudowny, przyjemny głos, że naprawdę aż leczy. Michael Bublé ma ten sam dar, podobnie zresztą jak Diana Krall. Mają naprawdę przepiękne głosy, takie, które koją uszy.
Który utwór z tegorocznej Eurowizji włączyłaby Pani podczas jazdy samochodem?
Oj, wiele utworów. Tam jest dużo fajnych utworów. Bardzo mi się podoba Australia, Belgia, Kyle Alessandro, piosenka Danii jest świetna. Jest tego naprawdę dużo. Jest dużo dobrych piosenek. Nie potrafię, nie znam wszystkich tytułów, bo dopiero się wszystkiego uczę, ale naprawdę jest dużo fajnych piosenek i to dopiero słychać na koncercie.
Gaja ze skrzypkiem czy bez skrzypka? Trudne pytanie, ja wiem.
Gaja zawsze ze skrzypkiem, a dokładnie altowiolistą, bo Tomek Kukurba jest altowiolistą. To są takie trochę większe skrzypce dla ludzi, którzy nie rozpoznają tych instrumentów, do czego mają absolutne prawo. Niestety nie może z nami jechać, bo czego bardzo żałuję i robiliśmy wszystko, żeby to się udało, ale producent jego trasy, z którą jest ze swoim zespołem Kroke w Anglii, nie zgodził się na zastępstwo ani na przełożenie koncertu wtedy, kiedy są koncerty eurowizyjne. Mówi się trudno. Bardzo żałuję.
Trzy słowa, jakimi opisałaby Pani swój występ w Bazylei.
Energetyczny, szalony i myślę też, że będzie zaskakujący.
Na Eurowizji chciałabym zająć miejsce.
Tak jak każdy artysta, pierwszy.
Świetnie, to jest odpowiedź, na którą czekamy zdecydowanie. I ostatnie. Obiecuję, że na Eurowizji...
Obiecuję, że na Eurowizji dołożę wszelkich starań, żeby wstydu nie było.